Jednak ten zawód budzi możliwość poznawania całej masy wyjątkowych osób.
Spróbujecie takiego doświadczenia, zmusicie się do tego, to gwarantuję Wam, że akurat ten rodzaj e, materiałów pomoże Wam e, wybić konto do tego, że będziecie mieli kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy obserwujących.
Nie musisz się od razu całkiem zmienić. W rapie chodzi o te mikrowady, ale jednak troszeczkę bądź bardziej czytelny.
Warto to robić, czasami jest to zupełnie bez sensu. Akurat w tym numerze robi świetną robotę, wypełnia dziury i robi ogólnie fajny imprezowy klimat.
Mnóstwo początkujących raperów, którzy nie wiedzą na przykład, co to jest hi-hat, co to jest stopa.
Tak zmiksowany, tak połączony, że będzie stwarzał wrażenie jednej całości, to nie będzie można mówić o cytacie. To musi być jednoznaczne, że to nie jest moja kompozycja.
A to jest mimo wszystko ważne, że wiesz, to trzeba też zrozumieć, że wychodzicie gdzieś na przykład i na twoich bliskich nie do końca dobrze może działać to, że co chwilę ktoś do ciebie podchodzi.
Jeżeli zaczyna nagrywać swoją muzykę, to najczęściej brzmi jako, znaczy brzmi bardzo podobnie do swojego ulubionego artysty, którego dużo słucha, lub zlepku ulubionych artystów, których słucha.
Także możecie przy zakupie interfejsu dostać pakiet wtyczek wartych często po kilkaset albo nawet czasami kilka tysięcy złotych.
Nazywam się Wini, uczestniczyłem w rozwoju paru konkretnych karier w tym kraju. Jestem wydawcą, ale przede wszystkim producentem wykonawczym. Sprawdzajcie to szkolenie. Essa!